Cześć, z tej strony Martynka. Witaj w odcinku 0 podcastu Głupie Mądrości, w którym chciałabym dzielić się swoimi opiniami nawiązującymi do popularnych powiedzeń i przysłów. To nie bullshit, że to, jak myślimy, wpływa na to, jak odbieramy innych, jak odbieramy nasze otoczenie i jak spostrzegamy samych siebie. I proszę, nie wyłączaj tego podcastu, bo nie będzie to coachingowa mowa, ale rzeczywiście tak jest, że to, jak myślimy, wpływa na to, jak żyjemy. W podcaście chciałabym pod płaszczykiem tych głupich mądrości, mam nadzieję całkiem ciekawy sposób, pomagać mi i tobie, słuchaczu, słuchaczko, badać swoje przekonania, mierzyć się z nimi, a może nawet je zmieniać. Ponieważ słyszymy się na tym kanale po raz pierwszy, pozwól, że się przedstawię. Jestem studentką psychologii i są to drugie studia, jakie podjęłam. Pracuję w szeroko pojętym biznesie, w dużej polskiej firmie i myślę, że jeżeli chodzi o moją pracę, to na razie wystarczy, bo na pewno będę o niej wspominała w kolejnych odcinkach. Studia magisterskie psychologiczne podjęłam po licencjacie z kierunku biznesowego i w tym momencie chciałabym zrobić taką osobistą wycieczkę w przeszłość i powiedzieć Ci trochę o sobie, o tym, skąd wzięłam się na studiach psychologicznych i skąd wziął się pomysł na sam podcast. A więc było to tak. Wybierając kierunek studiów, kiedy byłam w szkole średniej, za bardzo nie miałam pomysłu, co chciałabym w swoim życiu robić, kim chciałabym być, jak chciałabym żyć. No i teraz z perspektywy czasu wiem, że było to bardzo popularne doświadczenie wśród osób w moim wieku. Oczywiście w tamtym momencie dramatyzowałam i wydawało mi się, że wszyscy mają jakiś plan na siebie, a tylko ja cały czas jestem zagubiona. No i oczywiście korzystałam z usług psychologa szkolnego, jakiegoś doradcy zawodowego, z jakichś testów predyspozycji zawodowych i tak dalej. Teraz z perspektywy już z tą wiedzą, jaką mam po studiach psychologicznych o tym, jak tworzone są testy psychologiczne i tak dalej, to wiem, że te testy, które akurat ja, bo może nie wszyscy mają takie same doświadczenie, ale które akurat ja robiłam w swoim liceum, były o dupę potłuc i były napisane po prostu na kolanie i nijak odnosiły się do tego w ogóle, jakie mam predyspozycje, plus nie były w żaden sposób w sumie omówione. Więc one pozostawiały tak bardzo dużo pytań, ale no nie powiedziałabym, że to było jakieś pomocne narzędzie. Plus ja miałam ten problem, że ja byłam bardzo dobrym uczniem ze wszystkiego. I też kiedyś, jak szukałam sobie jakiejś inspiracji, jakie kierunki wybrać, i to jest w sumie całkiem fajny pomysł, więc jeżeli jesteś na tym etapie, to mogę Ci to polecić. Oglądałam filmiki na YouTubie, gdzie ludzie wypowiadali się o tym, jakie zawody wykonują, jak to wygląda, czasami były jakieś vlogi i tak dalej. Więc to mogło mi pokazać skrawek, jak wygląda konkretny zawód, bo przecież jako, nie wiem, 18-19-latka nie miałam pojęcia o zawodach, poza tymi, które wykonywali moi bliscy i mogłam mieć z tym jakąś subiektywną styczność. W jednym z takich filmików usłyszałam, że sukces odnoszą raczej uczniowie, którzy uczą się średnio, niż ci najlepsi, bo jak ktoś jest od wszystkiego, to jest do niczego. I te przekonanie swoją drogą bardzo długo tkwiło mi w głowie i było takim moim kompleksem, że rzeczywiście ja uczyłam się dobrze ze wszystkiego, ale nie miałam żadnej pasji i wybranej takiej specjalności, która najbardziej mnie pochłaniała. Wiem, że wynikało to z tego, że byłam perfekcjonistką i po prostu cały czas uciekałam w naukę i wiedziałam, że jak się odpowiednio przyłożę, to efekt będzie najlepszy, a tylko taki jest akceptowalny. Więc ja ostatecznie do matury podchodziłam z 4 przedmiotów: polskiego, matematyki, angielskiego i chemii i mało brakowało, pisałabym jeszcze fizykę, ale nie wynikało to z tego, że byłam jakimś gigałbem. Ja po prostu nie miałam życia poza nauką i też przez to ja nie miałam żadnej pasji. Z drugiej strony pomysł o psychologii kwitł mi gdzieś z tyłu głowy już od początku liceum i trochę mnie do niej ciągnęło. Ja też, jak myślę, każda nastolatka, przechodziłam jakieś kryzysy, kryzysy relacyjne, pierwsze związki, rozpady pierwszych przyjaźni i tak dalej. W związku z czym naturalnie zaczytywałam się w tych treściach psychologicznych i bardzo satysfakcjonował mnie ten język, w ogóle mnie to bardzo inspirowało. Strasznie mi się podobało, jak blisko człowieka to jest. No ale nie byłam na tyle świadoma, żeby pomyśleć, że okej, mogłabym się zajmować tym zawodowo, że to po prostu przecież była jakaś taka zajawka, odpowiedź na moje problemy i tyle, tak? Plus psychologia w moim otoczeniu nie była wtedy jakimś takim prestiżowym kierunkiem, więc miałam dużo obaw i raczej wolałam polegać na innych, wolałam patrzeć w kierunku takich sprawdzonych zawodów, takich, które są popularne, takie, po których łatwo znaleźć pracę. No i tak, kiedy doszło do wybierania kierunku studiów, złożyłam papiery na kilka różnych uczelni, wybrałam kilka różnych kierunków i żadnym z nich nie była psychologia. I pamiętam jak dziś, jak moja mama pytała mnie, dlaczego nie składam na ani jedną psychologię, skoro tyle czasu o tym mówiłam. I ja wtedy na siłę szukałam argumentów, dlaczego to nie byłby dobry pomysł dla mnie. I wiem, że to był chyba autosabotaż, że ja bałam się zweryfikować te swoje marzenie, czy te studia rzeczywiście byłyby takie ciekawe, czy rzeczywiście to już nie byłaby nauka dla samej nauki, dla ocen, ale nauka z pasji, bo coś po prostu mi w duszy grało, nie? No i tak właśnie tłumaczyłam swojej mamie, że no, ale wie mama, to są studia pięcioletnie, jednolite magisterskie, co jak mi się nie spodobają i rzucę je na przykład na trzecim roku, to będę 2-3 lata w plecy względem moich rówieśników. No, a to nie wiadomo, czy potem znajdę pracę, a w sumie to co to za zawód, w sumie tych psychologów to jak psów jest tak dużo, czy to jest rzeczywiście taka potrzeba na rynku.
Więc wolałam wybrać kierunek, który w mojej opinii był bardziej ogólny, w miarę pasował do jakichś moich kompetencji, no i wydawał się, że jest po prostu takim bezpiecznym wyborem. No ale żeby nie było za łatwo, no to wybrałam go na najlepszej wtedy publicznej uczelni, mówię najlepszej względem rankingów, na Uniwersytecie Jagiellońskim w Krakowie. Ale co semestr wracała do mnie myśl, żebym może zaczęła drugi kierunek albo zmieniła kierunek, no i oczywiście na psychologię. I kiedy poznawałam jakąś osobę, która znała osobę, która studiowała na psychologii, albo co gorsza, kiedy rozmawiałam z osobą, która studiowała na psychologii, to czułam taki ucisk w sercu, czułam taką zazdrość. Miałam w głowie takie, no <laughs> jak to jest żyć moim marzeniem. No bo tamta osoba tak wybrała i jej się tak udało, ale ja nie robiłam nic w kierunku, żeby mi się w cudzysłowie udało, żebym ja mogła realizować tą swoją pasję. No i tak minęły 3 lata licencjatu, obroniłam się i myślałam o magisterce z psychologii biznesu. To jest dwuletnia magisterka na jednej z uczelni w Warszawie. No i to byłoby takie kompromisowe połączenie pomiędzy tym moim zarządzaniem, bo studiowałam zarządzanie firmą personelem międzynarodowe, a tą zajawką z psychologii. Byłoby to takie miłe połączenie, a z drugiej strony byłoby to takie logiczne, a wiadomo, ja jako zawsze najlepsza uczennica czułam, że nie mogę pokazać, że ja szukam, że ja błądzę, dlatego też na przykład nie chciałam zrezygnować z tych studiów, które mnie nie satysfakcjonowały i nie chciałam się przenieść na nowe, zacząć od zera. Miałam wtedy taki mindset, że jeżeli już raz zdecydowałam, to nie mogę zmienić tej decyzji, po prostu wybrałam, teraz muszę z tym żyć, nie? Miałam takie podejście, że jak sobie nawarzyłam piwa, to muszę je wypić i koniec. Ale finalnie zdecydowałam się, że po obronie podejmę studia jednolite magisterskie z psychologii i tak zaczęła się moja najlepsza przygoda edukacyjna. No i oczywiście nie zawsze jest kolorowo, czasami jest bardzo trudno, czasami te studia też mnie nudzą, nie podobają mi się, ale mimo wszystko treści poruszane na tych studiach bardzo do mnie trafiają i realnie dodały mi poczucia sensu w życiu. I zatytułowałam ten odcinek Jak sobie pościelisz, tak się wyśpisz. I wczoraj, przygotowując się do tego odcinka, robiąc sobie notatki, jakieś przemyślenia, to dopiero przeczytałam, jakie jest znaczenie tego przysłowia, bo do tej pory zawsze myślałam, że to jest coś takiego właśnie, jak sobie nawarzyłeś piwa, to musisz je wypić jakoś tak, prawda? A okazało się, że te przysłowie mówi o tym, że ty jesteś kowalem swojego losu. No i tutaj też w kontekście tych postanowień noworocznych chciałabym powiedzieć, że marzenia i cele nie spełniają się same, tylko my musimy czasami podjąć to ryzyko, zmierzyć się z tym, że trzeba zweryfikować te marzenie i że te marzenie, kiedy będziemy mieć je już w garści, nas nie usatysfakcjonuje, ale z drugiej strony możemy je zweryfikować, no i tak jak ja poczuć, że to była najlepsza decyzja w naszym życiu, która te życie bardzo wzbogaciła.
Drugi morał, jaki z tego płynie, no bo o ironio, finalnie zaczęłam te studia jednolite magisterskie 3 lata później niż moi rówieśnicy, w związku z czym i tak jestem w plecy względem tych rówieśników, ale jak sobie to ułożyłam w głowie, to stwierdziłam, że to dobrze, bo jestem bardziej dojrzała, bo wybór tych studiów był bardziej świadomy, bo mogłam zweryfikować, czy ta pasja była ze mną na dłużej, czy była chwilowa. Finalnie też z większym doświadczeniem życiowym zaczęłam studia, które są bardzo blisko czucia człowieka, wglądu i tym chciałabym dzielić się w tym podcaście. Więc tym optymistycznym akcentem, że jesteśmy kowalami swojego losu, no i trzeba zapierdalać, <laughs> żeby te cele spełniać, kończę. I mam nadzieję, że w jakiś sposób ta historia Cię zainspirowała. Jeżeli zastanawiasz się nad podjęciem jakiegoś ryzyka albo sprawdzeniem swojego marzenia, to <laughs> może to być Twój znak, bo ja też tak miałam, że 3 lata tkwiłam w takim zamrożeniu, marząc o czymś, co miałam na wyciągnięcie ręki, ale bałam się po to sięgnąć, bo bałam się, że mam tak duże oczekiwania co do tego, a to może mnie zawieść. Te uczucie pustki po tym, jak te marzenie nas nie satysfakcjonuje, mnie przerażało. Bałam się tego ryzyka, no i dalej nie wiem, czy po tych studiach znajdę pracę, co to w sumie jest za zawód, czy ostatecznie będę w tym pracować, czy nie. Ale z drugiej strony podejmowanie decyzji w życiu wiąże się właśnie z tym, żeby musimy nauczyć się oddawać część tej kontroli i nie jesteśmy w stanie przewidzieć wszystkiego. To na tyle. Dziękuję Ci bardzo za wysłuchanie i mam nadzieję do usłyszenia już wkrótce. Trzymaj się, cześć!